Chwała Bogu. Pewnie was zastanawia, dlaczego akurat w tym dniu, a nie za tydzień. Bo ja się modliłem do Boga przez jakiś miesiąc z kawałkiem i Bóg jakby natchnął mnie, żeby powiedzieć, podzielić się Jego miłością, również to, co, co jakby naszą starą naturę jakby pokazać. I chciałem zacząć właśnie, że On poświęcił swoje życie i to będzie z Marka, piętnasty rozdział, trzydziesty trzeci werset, trzydziesty dziewiąty. A o godzinie szóstej ciemność zalęgła całą ziemię, a do godziny dziewiątej. O godzinie dziewiątej zawołał Jezus donośnym głosem: Eloi, Eloi, lama sabachtani, co się wykłada: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? A niektórzy z tych, co stali obok, gdy, gdy to usłuchali, mówili: oto Eliasza woła. Pomija, pomijając trzydziesty szósty. Jezus zaś zawołał donośnym głosem i oddał ducha. Wtedy zasłona świątyni rozdarła się na dwoje, od góry aż do dołu. A widząc to setnik, który stał naprzeciwko niego, że tak oddał ducha, rzekł: zaprawdę ten człowiek był Synem Bożym. Również z Izajasza pięćdziesiąt trzy, cztery, dwanaście. cztery, dwanaście. Lecz on nasze choroby nosił, nosił, nasze cierpienia wziął na siebie, a my mniemaliśmy, że jest zraniony, przez, Bo- przez Boga zbity i umęczony. Lecz on zraniony jest za występki nasze, starty za winy nasze, ukarany został dla naszego zbawienia, a jego ranami jesteśmy uleczeni. Wszyscy jak owce zbłądziliśmy, każdy z nas na własną drogę zboczył, a Pan jego dotknął karą za winę nas wszystkich. Znęcano się nad nim, lecz on znosił to w pokorze i nie otworzył swoich ust, jak jagnię na rzeź prowadzone. I jak owca prze, prze, przed tym, którzy ją strzygą. Zamilkł i nie otworzył swoich ust. Z więzienia i sądu zabrano go, a któż o jego losie pomyślał? Wyrwano go bowiem z krainy żyjących. Za występek mego ludu śmiertelnie został zraniony i wyznaczono mu grób wśród bezbożnych, wśród złoczyńców jego mogiłę, chociaż bezprawia nie popełnił, ani nie, nie, ba, nie było fałszu na jego ustach, ale to Panu upodobało się utrapić go cierpieniem. Gdy złożył swoje życie na, w ofierze, Ujrzy potomstwo, by be, będzie żył długo i przez niego wola Pana się spełni. Za mękę swojej duszy ujrzy światło i jego poznaniem się nasyci. Sprawiedliwy mój sługa wielu usprawiedliwi i sam ich winy poniesie. Dlatego dam mu dział wśród wielkich, z mocarzami będzie dzielił łupy, za to, że ofiarował na śmierć swoją duszę i do przestępców był zaliczony. On to poniósł, on to poniósł grzech wielu i wstawił się za przestępcami. Zobaczmy, po, ponad siedemset lat przed jego śmiercią już Izajasz głosił, że, be, że przyjdzie zbawienie. Również o, o tym mówi Psalm dwudziesty drugi, ale jest trochę długi, więc nie, nie będę czytał. Również z Izajasza dziewięć jeden. Lud, który chodzi w ciemności, ujrzy światło wielkie. Nad krańcami krain mroków zabłyśnie światło. Również Jana jeden pięć. A światło świeci w ciemności, lecz ciemność jej nie przemogła. Oraz z drugiego Koryntian cztery sześć. Bo Bóg, który rzekł z ciemności, niech światło zaświeci, rozświecił serca nasze, by zajaśniło poznanie chwały Bożej, które jest na obliczu Chrystusowym. Bóg jest światłością, rozświecił serca nasze i dał nam poznać swą chwałę. To jest takie wielkie, to, to jest dowód Jego miłości, że poszedł na świat, rozświecił serca nasze. Po, pokazał, że jest królem, że On kocha nas. Również gdy On był na ziemi, faryzeusze spiskowali przeciwko Niemu i wydali Go na śmierć. Ale również apostołowie, gdy On im głosił, że ja będę przybity do krzyża, że zginę, a oni myśleli, że On zostanie królem na ziemi, a Bóg powiedział im, zostanę królem na niebie. I właśnie to chciałem przedstawić, że On przyszedł na tą ziemię, umarł za nas śmiercią męczeńską. To jest naprawdę takie wielkie, że On przyszedł i umarł. Nie potrafimy sobie wyobrazić, że Bóg coś lepszego, coś lepszego niż człowiek, coś potężniejszego przyszedł na ten świat i umarł za człowieka. To jest niewiarygodna nowina, ale prawdziwa. I chwała Bogu również. A również jest przedstawione, że my jesteśmy buntownikami i tutaj, jak ja również szukałem tutaj, żeby się podzielić o Bogu, również ja szukałem z naszej natury i my jesteśmy, byliśmy buntownikami niegdyś i my nie chcieliśmy tego przyznać, że jesteśmy buntownikami, ale Na, naprawdę byliśmy. Byliśmy w ciemnej celi, gdzie nie, nie docierało światło. Krzyczeliśmy ratunku, pomocy, ale nikt, nikt nas nie usłyszał. Jedynie Bóg usłyszał. A nie mogliśmy się z tego wydostać, bo kraty, które były w tych celach, były mocniejsze niż, niż byle jaki dia, by, byle jaki diament. Były twardsze od najtwardszego, najtwardszej stali. I potrzebuj, potrzebowaliśmy przebudzenia i uprzedz, uprzedzonej łaski Bożej, że zbudzi się nas do faktu, że jesteśmy zgubieni i nie możemy się wydostać. I że z, zmierzamy na zagładę szybkim krokiem. I również nasz, gdy my się sprzeciwiliśmy przeciwko, przeciwko Bogu, On, On no, zauważył nas Bóg, ale wróg, nasz wróg, szatan, ma, miał prawo przeciwko naszemu buntu, przeciwko Bogu, miał prawo nas kaleczyć i torturować. I gdy, się, gdy siedzieliśmy w tej celi, przy, przyszedł oskarżyciel i on lada chwila chciał nas uderzyć i chciał się delektować każdą minutą, na, na, minutą naszego cierpienia. Ale w tej chwili i nagle przyszedł Zbawiciel, nasz obrońca. Stanął pomiędzy oskarżycielem a nami i przyjął uderzenie. I to jest niewiarygodne, że Jezus umarł za nas, został zda- za- zabity za, za nas. I gdy uświada- uświadamiamy sobie, że On, że On umarł za nas, Bóg mówi usprawiedliwiony, wybaczony. I, ale większość z nas zatrzymuje się na tej nowinie, że dziękujemy Bogu za to, że On nas uratował. Ale co dalej Bóg mówi? Że moja krew nie została przelana tylko za wybaczenie. Moja krew była drogą. Sprawdź drzwi swojej celi i tam zobaczysz, że one są otwarte. I wyjdź, wyjdź, poczuj świeży oddech Jego miłości. Na, na zewnątrz wyjdziesz z, te, z tego więzienia, czeka na ciebie rydwan i masz zaproszenie od króla do swojej własności. I, i wtedy uświadamiamy sobie, że jesteśmy buntownikami i mówimy do posłańca, ale mi musiałeś mnie z kimś pomylić. Ja z nie, się sprzeciwiłem przeciwko mojemu Bogu, naplułem mu w twarz. A posłaniec mówi, król zaprasza cię, wejdź do rydwanu. Gdy, jedzie, gdy jechaliśmy rydwanem, szukaliśmy jakiejś ciemnej dzielnicy, gdzie mógł nas wysadzić, że, bo nie jesteśmy godni tego, żeby być koło Boga. A i gdy wysadza, wy, wychodzimy koło tronu Bożego, Posłańcy mówią, on chce cię zaadoptować jako swoje dziecko. I to jest słowo przepiękne, że On chce nas za- zaadoptować, że chce nas przyjąć, mimo że napluliśmy Mu w twarz, że znieważyliśmy Go. Podchodzimy do Jego tronu. Boże, dlaczego, dlaczego mnie wybrałeś? Dlaczego ja? On mówi, kocham Cię, synku. I prosi nas, żebyśmy głosili Jego słowo. I mówimy, chętnie, Boże, Ty umarłeś za nas, ja umrę za Ciebie. Gdy pierwszy raz usłyszałem to, to wielkie. My idziemy w ten świat jak owce, owca między wilkami, ale ta owca idzie z twarzą lwa, bo mamy przy sobie Boga, który jest potężny. On nam pokazał tak wiele. Nie potrafię sobie wyobrazić. Chwała niech będzie Bogu. Alleluja. Amen.